Jak pamiętacie, w zeszłym tygodniu to właśnie z tej pary Bydgoszcz Landshut ja na przekór Patrykowi typowałem Lucky Losera do półfinałów pierwszoligowych, ale powiem ci, Patryku, że zwłaszcza zespół Landshut jednak obskurował mnie, powiem ci szczerze, dość szybko z tych marzeń, tak jak Częstochowa z Lublinem w Ekstralidze.
<laughs> No tak, chociaż ostatecznie jakby nie było, przywożą więcej trójek niż Polonia Bydgoszcz, bo, bo aż osiem, chociaż wysoko przegrywają, no to jednak tych zer, jak to zawsze bywa, łapią za dużo, o wiele za dużo i niestety to się no, wykopyrtło dużo wcześniej niż się zakładało, bo jakkolwiek tutaj oprócz Przyjemskiego nieomylnego dzisiaj nie było jakiejś wybitnej jednostki oprócz niego, no to jednak mocne punkty robiła cała seniorka, w ogóle wszyscy, no już nie mówiąc o tym, że bardzo fajny występ Olivera Buszkiewicza i no dość pozytywnie chyba kończy ten, ten swój ćwierćfinał Polonia Bydgoszcz z takim prze, przeświadczeniem, że no Szymku, ty się bierz do roboty, ale reszta nie ma co nawet przez y, kolano przerzucać.
Hmm. Hmm. No być może tak. Witajcie serdecznie, kochani, na kanale Park Maszyn. Cześć i czołem, z tej strony Patryk oraz Daro. Zapraszamy serdecznie do lajkowania naszego kontentu.
Ja ma.
Jeżeli denerwuje was to pozytywnie albo nie za bardzo negatywnie, to zawsze te komentarze, które czytamy nadal do poduszki, można rzecz biorąc, na pewno Patryk, bo on w ogóle nie śpi. W każdym bądź razie to nam zawsze pomaga dotrzeć do innych ludzi, wejść z wami w interakcję. Tego nam potrzeba. I oczywiście subskrypcje na YouTubie również bardzo się przydadzą.
Tak jest, na y, jakichś tam Twitterach, Instagramach, Facebookach, tam też można nas znaleźć i oczywiście podcastowo też. Bu, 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 bu. Zapraszamy oczywiście do tych wersji tylko i wyłącznie głosowej, bez tych krzywych, tych takich czterystoletnich.
Oczywiście patronite kropka pl ukośnik Park Maszyn, tam można wesprzeć nas od pięciu złotych. Tu ci pomagam, Patryku, wybrać z kalamburów i żużlowa rodzina się razem trzyma. To oczywiście akcja wsparcia Andrzeja Szymańskiego w opisie odcinka, dodatkowe linki i komentarze. pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu, Patryku. Mieliśmy tutaj korespondencyjny w cudzysłowie pojedynek, tylko że poczta, powiem ci szczerze, chyba szybsza od światła w tym momencie, bo wiadomo, że w trzecim biegu Ostrowa z Rybnikiem dochodzi do ciężkiego wypadku, w wyniku którego kontuzję kręgosłupa um, odnosi Patryk Hansen. Oczywiście dzisiaj już wiemy, dzisiaj w poniedziałek nagrywamy ten odcinek, że porusza nogami, że rokowania są optymistyczne i tylko za to trzymać kciuki, ale Patryku, tu już mieliśmy tak, przerwę, ogromny wyrąb czasu w tym drugim pojedynku, a to Landshut jak nie mogło z kopyta ruszyć, poza kilkoma wyjątkami, tak nie ruszało.
No niby tak, chociaż te trójki się zdarzały, więc wydawało się, że jednak mogą ten wynik ciągnąć, tak?
Mm.
No bo jednak sześć biegów i trzy, trzy do trzech w tych trójkach, już żeby nie powiedzieć, że po siódmym biegu to było cztery do trzy, do trzech, no tylko, że właśnie problemem z tym było z tym, że tak naprawdę w całym tym meczu e, nie wygrała drużyna Landshut żadnego biegu drużynowo.
Mm. Mm.
Wszystkie te osiem trójek to były remisy, e, a poza tym to właśnie skutecznie byli aż nadwymiar zawodnicy Bydgoszczy. I, i no mówię, dla miejscowych pewnie to jest jakiś plus, chociaż no wiadomo, że wyżej wygrali niż, niż w tym dwumeczu. Um, Rybnik wygrał, no wygrał tak naprawdę ten, ten dwumecz z Ostrowem, więc nie trafiają na tych najsilniejszych, czyli na Falubaz, i jeszcze mają czas, żeby się otrzaskać przed tym finałem, jeżeli do niego do, oczywiście dojdzie.
Mm.
Ale no właśnie, Darku, czy tutaj ci liderzy pojechali na miarę swoich możliwości, czy to po prostu przeszłość tych zawodników z Devils, czyli Huckenbecka czy Berger, to, że jeździli w Bydgoszczy, to, to wpłynęło na to, że no gdzieś tam się trzymali tego wyniku.
A. Ja się już zastanawiałem, o jakiej ty przeszłości mówisz, ale o kartotece to na innym kanale porozmawiamy. W każdym bądź razie, jeśli chodzi, wiesz co, mnie, powiem tak, mnie bardzo zdziwiło to, może czegoś nie wiem, nie doczytałem, bo rozumiem, że za Baumana nie pojechał Hillebrand, chociaż Bauman nie zrobił praktycznie nic w, wtedy w przegranym trzema punktami, dlatego ja byłem taki, na początku o tym powiedziałem, taki chojrak hej do przodu, że może tutaj Landshut powalczyć, bo powalczyło i w bardzo podobnym składzie jak dziś, ale niestety brakuje Jonasa Jeppesena.
Mhm.
Przychodzi Erik Ries, który nie jest rozjeżdżony, podobno gdzieś mówi się, że w tej formie rewelacyjnej nie jest, zwłaszcza fizycznej, nie wiem, nie widziałem, nie obmacywałem. W każdym bądź razie tu przyjeżdża sobie nie Jonas Jeppesen, tylko za niego właśnie Erik Ries i robi zero punktów, tam było siedem, więc powiem ci szczerze tak, na pewno Nilsson poprawił się tutaj względem tego pierwszego spotkania, ale te takie roszady kadrowe, bo już rozumiem, że chyba ten Smoliński naprawdę gdzieś tam jeździ po tych trawach i długich torach, ale tutaj raczej w, w klasycznym żużlu niczego nie gwarantuje. No trochę mi odebrało chęci, bo były dwie strzelby tak naprawdę. No oni jechali, Landshut przez cały mecz jechało trzema zawodnikami, tak? Czyli Berger i Huckenbeckiem i najpierw jechało, no, ni, oczywiście Norikiem Blodornem, a potem Kim Nilsson, który dwa ostatnie biegi wygrywa.
No właśnie tak jechali, że wiesz, że tak naprawdę no i pojechał ten e, młodzieżowiec z drużyny z Bawarii sześć razy, ale no tych punktów to jednak jak na swój poziom, bo tak naprawdę kończą już w tym, w tym roku swoje zmagania.
Mm.
W zeszłym roku to było jeden sześćset czterdzieści pięć, w tym roku to jest jeden sześćset szesnaście, no nie zrobił tych punktów na, ten, na tą miarę tego swojego talentu, można powiedzieć.
Mm.
Chociaż na pewno powalczył, na pewno się trzymał, nawet gdzieś jak jechał ostatni, to, to walczył nawet z tym Bier w ostatnim swoim biegu, więc też nie można powiedzieć, że gdzieś tam odstawał przy tych zerach. No ale tych punktów jednak brakowało.
A Jeppesen, no chociaż ma niższą średnią, <laughs> Darku, to jest też niemożliwe, żeby zrobić taki regres. W tym roku ma niższą średnią w pierwszej lidze niż w zeszłym roku w Ekstralidze i to o dobre zero przecinek jeden chyba ponad. Więc tutaj jest ten spadek, no ale Riis totalnie nic nie jechał, zmagał się, tak jak mówili prowadzący, z kowidem, z post-covidem, post, post-covidem i, i tak dalej, jakimiś tam rehabilitacjami, więc no i jest coś tam wykręca w tej Anglii.
Mm.
Nawet dzisiaj coś tam widziałem, że, że, że jakieś punkty porobi, nawet wygrał jakiś bieg dzisiaj, czyli w poniedziałek, ale no na tej, w tej polskiej lidze nie za bardzo, więc jeżeli wszystkie ręce na pokład, no to to chyba tutaj trochę zabrakło.
Z pewnością tak. Jeśli chodzi o zespół wygranych, czyli Polonię Bydgoszcz, to tutaj tak naprawdę można tylko pasem e, przez kolano przełożyć i, tyłk, i tyłek zdzielić e, Szymona Szlauderbacha, bo dwa plus jeden, ale to oni tak mają ci zawodnicy bydgoscy, w sensie Szlauderbach i Szczepaniak, dwa na trzy, e, że Mateusz Szczepaniak, on chyba ile, sześćdziesiąt biegów odjechał w tym roku w, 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 pierwsza, przepraszam, pierwszej lidze żużlowej Brainfart, natomiast on ma zero przecinek osiem średnią na wyjazdach, natomiast to Szymon Szlauderbach u siebie nie robi tych punktów, a nadrabia za Mateusza. Tutaj oczkiem w głowie było oczywiście postawa Dawida Bellego, bo no teraz powiem ci szczerze, Patryku, ten Falubaz Falubazem, ale szykują się inne trzy zakapiory do tych playoffów, do półfinałów i to jest najważniej, jeden z najważniejszych elementów właśnie, czy ten, czy ten Dawid będzie w stanie mocną drugą linią być pod koniec tego sezonu.
Ale kogo tak brzydko nazywasz za, za kapiorem?
No mamy oczywiście trzy zespoły, czyli Rybnik, mamy Ostrów i mamy, chociaż Rybnik wiadomo bez Hansena, ale z Z Z, nie, no to mówię grupowo, że tak powiem.
Aha, <laughs> za kapiory. To to w Zielonej Górze naprawdę ten język taki uliczny jest mi nie, kompletnie nieznany, a już nowojorski tym bardziej.
Nie? Uważ, uważaj na języ-, uważaj na swój, bo koszulki jeszcze nie będzie.
E... <laughs> Wiesz co, no, no co, tutaj mówię, nie ma co zwalać, w końcu jest taki mecz, że jadą wszyscy, Wiktor jedzie no, komplet i znowu wysforowuje się na mocne prowadzenie w tej klasyfikacji generalnej Grand Prix pierwszej ligi, czyli dwa i pół nad dwa czterysta czterdzieści siedem przed y, Przemka Pawlickiego, a tam oczywiście zaważyło mocno to, że wywrócił się biedak znowu na trzecim miejscu, ale to już o tym w innym meczu, też dzisiejszego dnia opublikowanym.
Hmm. Hmm. Tradition.
Ale Bellego, Bellego coś w końcu tam robi, więc też jest jakaś nadzieja na to, że będzie coś lepiej, chociaż jeden bieg wygrany, zero też przywozi, więc to nie za bardzo wygląda. Jager dzisiaj bez trójki.
Hmm.
No takie to wszystko krzywe, ale na szczęście cała drużyna, cała drużyna punktuje. Mówię, ja to się najbardziej chyba cieszę z tego Buszkiewicza, w sensie no nie jako fan Bydgoszczy, chociaż no, ty, Darku, powinieneś dzisiaj być tą stroną, bo masz koszulkę jednak podarowaną nam w zeszłym roku przez, przez no, pana kanclerza przede wszystkim.
A, no tak. Dobry.
A więc i, i Basso robi jeden z bonusem, więc no tutaj każdy coś, coś tam skrobie.
dziwna ten, ta postawa tego Szlauderbacha, bo, bo wydawałoby się, że, że jak już jedzie cała drużyna, to on powinien też, tym bardziej, że ostatnio się wybijał, nawet jak drużynie nie szło całej, tak powiedzmy średnio.
Może taka jego właśnie tradycja, słuchaj, ale wiesz, mówię tak o tych zakapiorach i tak dalej i tej Bydgoszczy, bo powiem ci szczerze, że wiesz, ten Ostrów to oni płakali tam nad samymi sobą, a teraz yy, przed tym meczem z Rybnikiem, jak, w jakiej formie był trener i wszyscy uśmiechy na ustach i cyk, jedziemy razem, nie? Nawet Grzesiek Walasek daje teraz Kubie Krawczykowi sobie po głowie e, strzelać. A y, z drugiej strony mamy Bydgoszcz, która też jedzie non-stop właśnie bez Bellego, tak? To jest zespół nie ten, co w zeszłym roku, kiedy to emocjonowaliśmy się stykowością między nim a Falubazem. No i stąd też właśnie mam nadzieję, że tutaj jeszcze te rzeczy się dopracują i że Szymon, no Szymon, ważne są też wyjazdy te, no trudno, jeżeli będzie dobrze, będzie dobra jazda na, na wyjeździe, to jakoś można nadrobić tego Szymona w domu. No ale co z kolei można powiedzieć o tym Landshut, słuchaj, którzy mają tam trzech bardzo fajnych zawodników do wyjęcia z <laughs> pierwszej ligi i tak można chyba podsumować tak naprawdę ten zespół, czyli Nilsson, który jedzie dobrą końcówkę sezonu, Kai i, i Dimitri.
No właśnie, w ogóle przecież, yy, tak jak mówisz, będzie to do wyjęcia. Szkoda, że ten tego przepisu o zagranicznym juniorze nie będzie w przyszłym roku, bo Bledor na pewno by się łapał do niejednej drużyny pierwszej ligo, pierwszoligowej, tak to na pewno zostanie w Landshut, bo, bo gdzie ma biedak iść.
Mm.
A na U dwadzieścia cztery to z, z kolei jeszcze za słabe, ale to też nie ma, nie ma co, jak jeszcze junior będzie.
Mm.
Ale właśnie Huckenbeck ma średnią, siód, siódmą średnią w lidze w ogóle. Oczywiście będziemy robić odcinek podsumowujący zmagania tej drużyny, jak to zwykle bywa na koniec sezonu, ale tu też warto wspomnieć. I Berże też w końcu wyciągnął powyżej dwa, e, więc naprawdę, no pytanie, czy oni się dadzą wyrwać z tej drużyny, czy jednak tutaj e, ta sielskość, te grillowanie, wiesz, po meczach mm, i tak dalej, e, i to, co tam pewnie wprowadza taki luz, e, Sławek kryją e, i ta ekipa bawarska, to, to nie spowoduje, że jednak zostaną tutaj.
Mm.
W ogóle jestem ciekawy, co tam uknują na przyszły rok za skład, bo w tym roku miał być słabo, a co się okazało, że play-offy były i tutaj może nie, może nie za bardzo powalczyli, chociaż u siebie wiadomo, fajnie się oglądało ich zmagania, bo przegrali przecież tylko jednym punktem.
Mm.
A tutaj, no mówię, osiem trójek, więc to o czym świadczy, ale no właśnie, no to jest tak dziurawa w sumie ta drużyna cały sezon, że no naprawdę to jest znakomity wynik, moim zdaniem, ten, to miejsce ich na koniec sezonu.
Powiem ci szczerze, że jeszcze dołożyłbym ich, im, bo mogli przecież jechać jakieś ogony, będąc totalnie pogodzonymi z tym, że nie ma jednak awansu do wyższej ligi, bo oni tutaj gościnnie tylko jeżdżą, więc trzeba brać i to powiem ci szczerze, że oni tak troszeczkę, jakbym porównał jakiś inny zespół do Landshut, to porównałbym P S Ż Poznań, bo niby była ta końcówka sezonu, gdzie tam już niestety w tej drugiej części tabeli częściej szorowali, spadli w końcu, ale Oni robili naprawdę tak kapitalny wynik i, i, i te punkty zbierali, i nawet z Zieloną Górą przecież w czternastej kolejce, gdzie to wszystko było na żyletki, a Landshut, powiem ci szczerze, tacy cicho ciemni.
Tak.
Ja nie wiem, jak oni te punkty zrobili, ale wiem, że było kilku grajków, którzy musieli to nomen omen zapewnić.
No tam był taki, nie wiem, czy to można powiedzieć szczęśliwy, no ale jednak wygrana w Gdańsku, tak trochę nieoczekiwana. Tam się to, trochę ten Gdańsk pogubił i też brakowało zawodnika, więc jakieś tam momenty były takie, że, że jednak ta czterolistna koniczynka była znajdowana przez Sławka Kryjała na jakiejś tam łące bawarskiej, <laughs> ale tak czy inaczej, no wiadomo, że nie było zbytnio w całym sezonie na torze Landshut zbytnio mijanek.
Mhm. Oczywiście żartuję, no pewnie, że tak. Aha.
Oni jak gdzieś przyjeżdżali, też nie za bardzo śmigali, ale dzisiaj, chociaż to tylko trzy biegi były, to jednak dwa przegenialne, kochani.
Ojej.
Jeżeli będziecie mieli możliwość, to sobie obejrzyjcie bieg numer sześć i bieg numer jedenaście, bo to jest w sumie dziewięć mijanek w tych dwóch biegach i naprawdę tutaj się działo.
Tak, tak.
Zresztą w ogóle były takie biegi, kiedy nawet mi się fajnie oglądało, nawet dziesiąty, kiedy nie było za bardzo mijanek, ale ten, ta walka była na torze, chociaż mówię, nie, nie skończyło się jakimś niesamowitym ściganiem i też ten piętnasty bieg, to, to co Darek też wrzucił na, na Twittera, to też, też polecam spojrzeć, bo mocno pod te baloty wynosili się praktycznie całe spotkanie wszyscy zawodnicy, poza oczywiście Wiktorem Przyjemskim i też Nilssonem, który ostatecznie wygrywał te dwa ostatnie biegi mocno z krawężnika wychodząc z pierwszego łuku.
Mhm. Mhm.
Ale ten piętnasty bieg też mi się bardzo podobał, nie wiem, Darku, czy tobie też. E, chociaż mówię, mijanek nie było, ale było na co popatrzeć.
Ale wiesz co, to, to po prostu czasami się tak matematycznie zdarza, że czterech jeźdźców wyjedzie pod tą bandę tak pięknie, jak właśnie w balecie, tylko że muzykę podłożyliśmy heavy metal, żeby że ten balet, le-, balet lekko wzmocnić, żeby nie było tutaj niewątpliwości żadnych. W każdym razie rzadko się tak zdarza, żeby na styk wszystko pojechało, a y, nagrodę moje, z mojego nadania y, imienia Emila Sajfutdinowa, y, czyli częstochowskiej beczki, dostaje Oliwier Buszkiewicz właśnie w tym biegu szóstym, kiedy to jak Nilsson w końcu był minięty ostatecznie przez Liagera, to i Oliwier cyk, nie dość, że robi Nilssona na wyjściu z drugiego łuku po małej, to jeszcze potem mało wyłamanym motocyklem właśnie między piachem a bandą szuruje i odsadza Nilssona. Także no, to jest zawodnik ciekawy, bo czasami bez głowy jadący, ale, ale lubię na niego y, patrzeć, na jego jazdę.
A no zaraz takie podchwytliwe pytanie na końcu, Darku, kto ma większe szanse w takim razie w tym, w tym starciu?
Mm.
Czy to Rybnik z Z Z-ką, czy jednak Polonia Bydgoszcz z Wiktorem, no i z tymi zawodnikami, który no trzech dzisiaj seniorów robi dwucyfrówkę z bonusami.
Powiem tak, e, wydaje mi się, że um, z tego dwumeczu półfinałowego będzie lucky loser do finału.
E, <laughs> natomiast e, tak na serio mówiąc, to <laughs> szczerze, szczerze, wiesz co, będzie wszystko zależało od tego, jak Rybnik, który jedzie u siebie przecież pierwszy mecz, bo byli niżej w tabeli, jak Rybnik pojedzie z Z Z-ką mecz u siebie. Jeżeli tam Kurz i Kwiech i Zagar, który przestanie chrzanić pierwsze biegi, pojadą swoje i jeszcze ta Z Z-ka zagra, bo pamiętajmy, Wiktor Przyjemski to jest około dziesięć punktów, tak licząc średnio osiem do dziesięciu minimum, na, e, jeśli chodzi o to, więc to już jest strata na juniorach Rybnika. Jeżeli, ale to mówię, jeżeli nie będzie genialnego meczu Rybnika w, e, w Rybniku, no to wchodzi Bydgoszcz.
A dokładnie średnia Wiktora to jedenaście przecinek czterdzieści cztery. To tyle, kochani, <laughs> jeśli chodzi o ten odcinek. <laughs> Zapraszamy na to, co się działo u nas na kanale w poniedziałek.
Tak jest.
Oczywiście tam mecze dwa ekstraligowe i ten taki no bardziej zacięty, można powiedzieć, z którego to wyłoniono tego Lucky Losera i tego, który wygrał i przechodzi właśnie do, do meczu z Polonią Bydgoszcz, więc tam zapraszamy i tutaj oczywiście też Zielona Góra Gdańsk dzisiaj, więc to wszystko na naszym kanale. Za tydzień przerwa, Darek, już dzisiaj ci sprawdziłem, jak nie chciałeś, to masz. Sprawdziłem ci, ty robisz Grand Prix.
Um,
Chyba że mi się będzie nudziło, to dołączę.
aha, może ewentualnie zrobimy coś.
Bo przerwa tygodniowa.
Tak jest, może zrobimy jakąś niespodziankę, kto wie, dołączymy jakieś inne tańce Hopsasa. Patronite kropka p l, jeżeli chcielibyście wesprzeć nas w tej misji dziwnej, ukośnik Park Maszyn, tam można od pięciu złotych, są rozmaite progi dla każdego, coś miłego. Mamy dwójkę stałych patronów, którzy już trzeci sezon są z nami. E, nie, drugi, przepraszam, drugi, no bo Patronite nie byliśmy w pierwszym, natomiast trzeci na pewno nas oglądają, więc jeżeli chcielibyście, to za, nawet tu na YouTubie jest przycisk, można za, pro, kupić program zawody za pięć ziko.
Tak, i oczywiście łapki w górę, Twitter, Instagram, przeklejanie, subskrypcje, to wszystko oczywiście jak zwykle działa na naszą korzyść, a waszą niekorzyść na pewno nie, bo, bo tylko możecie nam pomóc i poczuć się po prostu dobrze, jak tacy Samarytanie.
Tak jest, a jeżeli chcielibyście być Samarytaninem Plus, to Żużlowa Rodzina się razem trzyma, akcja wsparcia byłego żużlowca Andrzeja Szymańskiego w opisie odcinku, dodatkowe informacje i linki. To tyle, dziękujemy serdecznie, kłaniamy się i do usłyszenia już niedługo na najważniejszą część sezonu.
Tak jest, trzymajcie kciuki za swoje drużyny i za świetne mecze, bo na tym nam kibicom zależy. Trzymajcie się, pa!
Ciao.